Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie w Resident Evil osiem Village w jedenastym odcinku. Skończyliśmy tutaj, w tej, nie wiem jak to nazwać, piwnicy nazwijmy to. I mamy tutaj to jakoś ułożyć, żeby było tak chronologicznie fajnie. Żeby po prostu było to, żeby to się wszystko składało w kupę. Na razie tak nie jest, także spróbujemy to naprawić. Tak będzie git. Nie. Bo dobra, jakby to teraz... Dam to tu. A teraz... Jest! Jest! Mamy to, dobra. Za trzecim razem, ale dobra, mamy. Pięknie. Coś tu mamy jeszcze. Tutaj. Chyba... Nie, to tylko tą windę, dobra. Normalnie się czuję, jakby to były te gry Lucasa normalnie. Podobnie to wygląda. Jak te urodziny, to tam trzeba było tą świeczkę dać na torcie. Podobnie to wygląda wszystko. Serio, nie tutaj? To ciekawe, gdzie ja mam to użyć. Bo ja kurde nie wiem. Nie no, naprawdę, ja nie wiem już. O! Tutaj nie było. I teraz tego? Dokładnie, dobra, ma, patrzcie. To jest film jakiś. A ja wiem, gdzie można puścić.
I, I can't do Ethan.
Nie tutaj, nie tutaj. To chyba było gdzieś tam. Nie, gdzie to było? Gdzie to było? Tutaj. Czyli na pewno tutaj? Chyba nie. Albo tutaj? Nie wiem już naprawdę. Nie, jasne, nie tutaj. Oczywiście, że nie.
Okej. Dobra, jeszcze tutaj sobie zajrzę. To chyba gdzieś tu było, co nie? Czy nie? Nie, no tu nie, tu nie. To wygląda, to wygląda podobnie jak ta skrzyneczka z Resident Evil siedem. Ale tutaj nie, tego... Tutaj nawet nie wchodzimy już, bo nie ma takiej potrzeby. To sobie zamknę od razu. Tutaj jeszcze spojrzę. Ale nie, nie tutaj. Kurde, to ja już się gubię. Dobra, spróbuję jeszcze tędy, ale... Nie wiem, bo tamte dwa wyjścia to ja mogę sobie je wykluczyć już. Tutaj jest ta... Dobra, tutaj nie. Bo gdzieś była tak... Gdzieś był ten pokój taki z... Gdzie z tym kino domowe. O, dobra, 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 dobra. To jest tutaj. Okej. Nasza szczęśliwa rodzina. Rose to jest najlepsza przyjaciółka na całym świecie. Bardzo lubi jakieś tam rzeczy. Jest to dla nas najważniejsza rzecz na świecie. Jakiś prezent ślubny od babci. Coś, jakaś wzmianka, jaka, jakiś dowód o i, i Ethanie. Dobra. Jak to odpalić? Kurde, odpalamy to normalnie. Tutaj? Nie. To gdzie, kurde? Jak to odpalić? Ja, ja nigdy nie miałam takiego kontaktu z filmem, dom, w, z kinem domowym. Yy, aha, to jest to. To jest to na stówę, no. O nie, serio muszę tu teraz... Fuck. Muszę to zamienić. Nie. No to sobie trochę posiedzę tu. Czy to nie jest... Co to co jest? To chyba jest jak to historia w ogóle wyglądała. To, to się zaczyna od tego. Później chyba to było. Później... Chyba to. Tak.
Nie. Coś źle robię. Nie, to tak nie będzie, na stówę. Nie. O, dobra, dobra. Mamy to. O, no to po kinie domowym, kurde. I to będzie to samo miejsce, gdzie widzieliśmy na filmie, kurde, lalki. Wszędzie, na ścianie, na ścianach, wszędzie. O fuck, tego nie użyjemy. Nie ma opcji nawet. Tego też nie. Do bandaży, możemy przeciąć bandaże tym. Okej, okej, lecimy. O kurde, Miję widziałem. Gdzie ona poszła? Tam. Jezus Maria, coś tu spada cały czas. Okej. Dobra. O fuck, serio muszę to robić? Dobra, jeszcze raz. Idziemy tam zobaczyć. Hmm. Kurde.
To jest zamknięte. Coś tam musieli, musimy, musimy zrobić. Na pewno. Tutaj musimy jakoś odpowiednio to... No ja nie wiem. To wygląda jak to z ręki, no to nie wiem, może to ustawię. A tu na górze mogę też, dobra. O! Dobra. No to fajnie, bo tam w ręce były te trzy kółka takie, co nie? Mi się tak skojarzyło. A tego ptaka to wybrałem przypadkowo, dosłownie. Ale dobra, bo my, kurde, idziemy do jakiejś ciemnej piwnicy. Jak ten, sto wygląda z filmu, kto kojarzy? No pewnie każdy kojarzy. Tak mi się kojarzy. O, czekaj, coś tam było. Co to jest? Co to jest? Świeca, świeca robię. Coś tu jest jeszcze innego? Chyba nie, tędy wchodziliśmy. No chyba w-, pozostaje nam tylko zejście na dół na chwilę obecną. Mamy klucz, dobra. Co to było? Nie wiem. O nie. Wytyfy, co tu się stało?
It'll be fine. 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 It'll be fine.
O kurde, cholera jasna. Lecimy.
Coś słyszałem. Co to jest? Jezus Maria! Co to do cholery? Dlaczego to brzmi jak dziecko? Ja pić, ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle? Zamykaj to, kurde, nie mogę. Czy to tu idzie? O Jezu! Ja pierdzielę! Zostaw mnie! Cholero! Nie! I znowu to tu jest. Ale co to jest do jasnej cholery? Kuźwa, gdzie mam iść? O nie, nie tu! Nie! Zostaw mnie, ja pierdzielę, to jest ślepy zaułek do cholery! Jezus Maria! Chyba musimy wywołać tego, to wtedy to się otworzy. Co to jest tu w ogóle? Dobra, i teraz robimy runa szybkiego. Już wiemy mniej więcej co zrobić. O fuck, zgubiłem się. Jak to zamknięte z drugiej strony? Jaj se nie róbcie do cholery. Ja pierdzielę. Zostaw mnie, ja pierdzielę. On może... <gasps> Ja pierdzielę! <laughs> Nie no, nie mogę, no nie mogę w takie gry grać. Co to ma być? Dlaczego to są zamknięte drzwi? Dobra, ja już tu nic nie zrobię. Raczej nie. Dobra. Jak się obsrałem, naprawdę. Co to jest? Co to jest? Uciekamy stąd. Bez myślenia uciekamy.
Czy to są kuźwa jakieś jaja? Jak ja mam to niby... Czekaj, czekaj. Jak ja mam to otworzyć? Wy, ty, wy, no. To jest zamknięte, tak? Okej, ale jak to otworzyć? To jest pytanie. Tutaj nie, to jest zapisywanie gry. Ja pierdzielę, dobra, nie, nie. Jak to wygląda w ogóle? Ej, czekajcie, czekajcie, bo ja teraz mogę uciec. Może się udać. Dawaj, dawaj, dawaj. No okej, tylko teraz kurna czym? Tym, dobra, to są bandaże jakieś. Ja myślałam, że to deska. Dobra, mamy to, uciekamy stąd, ja pierdzielę. Tutaj, dobra. Figurka, dawaj. Mamy to, uciekaj. Już tu nie chcę przebywać, kurde. Już wystarczająco się obsrałem na ten odcinek, kurde. Gdzie stąd wyjść? Bezpiecznik. Ale dupa, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę. Mogę się tu ukryć. Dobra. Aha, no to fajnie, kurde, no. <laughs> No to fajnie. Pod łóżko, kurna. O ja. Miałem wrażenie, że go słyszę, nie wiem teraz.
Może mi się wydawało. Dobra, ale którędy ja mam iść? Tu, tu, tu. Dobra. Chyba tędy. O! Jezu! Wychodź! O ja pierdzielę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O! Gdzie to jest? Co to jest? Spitalam. Zapisuj grę szybko od razu. Mamy to. Ja pierdzielę. Gdzie jest ta winda pieprzona? Od razu oświadczam, to jest najstraszniejszy, najstraszniejsza część w tej grze, jaką grałem kiedykolwiek, naprawdę. Ja, ja pierdzielę, nie no, nie mogę. Uciekaj, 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 uciekaj! Otwieraj to! On tu idzie! Proszę was, proszę was. Oj! Na górę! Nie, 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 nie!
Spierdzielaj, szczylu jeden. Boże święty, co się tu odwala? Ja pierdzielę. Ty się tam przymknij już, kurde, mam dość. Aha, to ta lalka. Dobra, słuchajcie, ja tu zapauzuję, bo ja naprawdę tyle emocji na jeden odcinek to trochę za dużo. Ja się z wami tu pożegnam już. O kurde, ja pierdzielę, ja muszę teraz odetchnąć. Jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć. Siema.